Marzę o tym, żeby wszystkie dzieci mogły czytać piękne książki i dostawały zawsze te, które najbardziej lubią. A gdyby tak bajkowy autobus, taki zupełnie wymyślony, zaczarowany autobus, który zamiast foteli ma w środku brzuch wielkiego rekina i pełen jest baśniowych postaci, przywiózł do naszej biblioteki najpiękniejsze baśnie i opowiadania dla dzieci.
Zapraszamy wszystkie dzieci na spotkanie z bajką.
Gdzie ja jestem? A, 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 Sieradzu. Są dzieci. Dzień dobry. Witam wesołą kompanię. Uwaga na soki trawienne i wchodzimy do środka.
Musisz się przez trzewia i gardziel przecisnąć. Tam jest czaszka konia. I nie tylko. No nie bójcie się.
Wtedy właśnie otworzyły się
Drzwi?
drzwi i do pokoju wbiegła kaczka.
Katastrofa.
Chcecie się dowiedzieć, jaki był ciąg dalszy tej opowieści?
Tak.
To musicie sobie sami ją przeczytać. Z czytania może być tylko zabawa, a poza tym czytanie rozwija wyobraźnię. Książki, książki i jeszcze raz książki. No to pięknie, żeśmy tu przyjechali. Dlaczego zainteresował się pan...
Ja? Ja, ja mam. Kuleczka.
Punkt trzy, cztery.
Do widzenia!
Plakat dla was, dziewczyny.
Zapraszamy dzieci do dalszej zabawy, do korzystania z książkobusa i do propozycji, które panie z Miejskiej Biblioteki Publicznej dla Was przygotowały.
Raz.
Dziękuję.
Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczkę, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Jestem pewien, że książki będą dobrze wykorzystane. Od razu tą książkę przekazuję również symbolicznie dla, na ręce pana dyrektora. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Nabiorę powietrza i poczekam spokojnie. Czy wy macie bilety do naszego bajkowego autobusu? Panie konduktorze, proszę po kolei. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, bo idzie następna czeladka, to pan konduktor ich tutaj przerobi.
Tak, naklejki sobie weźcie, proszę, bo to są w nagrodę za zajęcia. Też o Haroldzie.
Może ten.
Nie wiem, czy wiecie, moi kochani, ale wyobraźnia rozwija się, kiedy się dużo czyta. Dużo czytacie? Tak! W tym magicznym książkobusie rozmawiamy przede wszystkim o książkach.